Cześć, wytłumaczcie mi może, jak rozumieć swoją rodzinę, bo czasem naprawdę próbuję zrozumieć to po dużych doświadczeniach w terapii i w ogóle samoobserwacji. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Poproszę o obiektywne opinie, bo próbuję zrozumieć tą rodzinę, ale niestety nikt nie chce w ogóle ze mną rozmawiać. Próba jakakolwiek rozmowy na wszystkie problemy, o moich problemach też chciałem porozmawiać i dlaczego się tak zachowuję, spełza na niczym. Oni w ogóle nie chcą rozmawiać. Czuję cały czas takie uczucie, że oni tylko i wyłącznie wspierają moją siostrę. Zresztą zawsze tak było, nie porównujmy do tego, co się teraz obecnie stało, bo tak zawsze było i dalej to robią. Ja znowu jestem najgorszy. I w tym wszystkim padły oskarżenia na moją osobę, że ja matkę wykończyłem. Nie czuję się tutaj winny, bo spory czas nie miałem z nimi kontaktu. Tak tylko szybko wspomnę, że kiedyś doszło do takich mocnych konfliktów. W ogóle pochodzę z rodziny patologicznej. Był alkohol, przemoc psychiczna, rywalizacja ojca. Matka piła alkohol. To tak w skrócie opisuję. Wielokrotnie tutaj mówiłem, jak jest w mojej rodzinie w innych podcastach, ale to, co się teraz dzieje, naprawdę ja próbuję to wszystko zrozumieć, ale dla mnie jako osoby, która zmieniła swoje życie, poukładała inaczej, ma swoją nową rodzinę, nie potrafi tego zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. No to po prostu nie wiem, jak to rozumieć. Próba jakiejkolwiek rozmowy tego, że ja straciłem dziecko, wielokrotnie o tym mówiłem już dużo wcześniej, zawsze wspierali siostrę, bez względu na wszystko, co się u mnie w moim życiu stało. Problem dość duży, oto były zawsze konflikty, że wspierali moją siostrę w tych sprawach, ja się nie odzywałem z nią spory czas, bo wyrzuciła mnie z mieszkania. Od tej pory nie mamy ze sobą kontaktu. Siostra widać, że też się na mnie wypięła, też jest oburzenie. Widzę, że całkowicie mnie ignoruje. Nawet nie chce rozmawiać w ogóle tak, jakbym się w ogóle nie liczył, jak powietrze po prostu. A to, że jeszcze mi wygarnęła całe życie, to już swoją drogą. Wtedy, kiedy jeszcze straciłem dziecko. Ale widzę, że cała rodzina i tak ją wspiera. Ze mną nikt o tych problemach nie rozmawiał przez lata. Kiedy doszło do tej tragedii, że zmarła mi matka, to jeszcze potrafili mnie oskarżyć, że ja matkę wykończyłem. Tak jak tutaj też żeście opisywali to, bo faktycznie to jest chyba taka iluzja, że może kiedyś będzie dobrze, ale niestety dobrze nie jest. I słuchajcie, nie chodzi mi tutaj o testamenty, o majątek, ale próba zrozumienia tego wszystkiego. Nie wiem, co po prostu o tym wszystkim myśleć. I nie chodzi tutaj o stany materialne, ale podejście do pewnych tam problemów. W mojej rodzinie byłem cały czas pomijany. Zawsze mnie pomijali, ja się tak naprawdę tam w ogóle nie liczyłem. Siostra zawsze, w moim odczuciu, zawsze była mocno popierana i jakakolwiek rozmowa o tym, że ja straciłem dziecko, że doszło do takich konfliktów między nami, rozmowa, że to się stało. W ogóle ci rodzice, oni się tak zachowują, jakby się nic nie stało. Jak na przykład mówili o pogodzeniu się, to dajcie sobie ręce, jest wszystko w porządku. A najbardziej uderzyło to, jak ciotka do mnie jeszcze mówiła, że mam się pogodzić z siostrą, przy tym, kiedy zmarła matka, bo matka tak chciała, taką manipulacją zmarłą matką.
Do mnie, że mam się pogodzić. Ja powiedziałem, bez rozmowy nie ma w ogóle zgody, siądziemy, porozmawiamy, nie ma problemu. Pogodzimy się, jeśli będzie wzajemne zrozumienie. Niestety do tej zgody nie dochodzi, jest totalna ignorancja mojej osoby. Do tego jest wielkie oburzenie, że ja w ogóle chcę rozmawiać. Odbieram to tak, czyli mam podać rękę i być dalej tak samo traktowany, jak byłem. Po tym wszystkim czuję się, jakbym miał rozwód. Ja bym się rozstał z dziewczyną, z żoną. Takie uczucia bym tutaj przypisał. Wiem, świadomie jest zupełnie co innego. Zdaję sobie sprawę, co się dzieje. Ja w ogóle nie czuję się tutaj winny z tego powodu, że coś takiego się stało. No słuchajcie, źle mnie traktowali, cały czas na piedestały moją siostrę stawiali, a w ogóle cały czas o niej dobrze gadali. Czy coś było? Nikt mi nic nie gadał, co się w domu dzieje. Oczywiście też były różne rzeczy. Ja uważam jedno, skoro jak już siostrę stawiali na piedestały, a mnie cały czas dominowali, w ogóle się nie liczyłem w tym domu, żeby czuć się jako osoba. Ja byłem zawsze B, niedobry, słuchajcie, ja mam też dziecko, żonę. I tak, żonę potrafią dobrze traktować, dziecko oczywiście, bo to jest ich wnuczka. Oni potrafili nawet gadać złe rzeczy przy moim dziecku o mnie, próbowali mnie kompromitować nawet przy dziecku. Interwencja w tej sprawie była. I sprawa najważniejsza, bo trochę się tu rozgadałem, mniej więcej to wszystko naświetliłem. Jak dotrzeć do tej rodziny, czy w ogóle jest możliwość dotarcia, bo próba rozmowy na ten temat kończy się tak naprawdę niczym. Oni twierdzą, że oni rozmawiać o tym nie będą, że to już było, że to już przeszłość. Dla mnie to nie jest przeszłość, bo to w ogóle nie zostało wyjaśnione. Moja matka też usunęła dziecko. Znając płeć dziecka, to już nawet nie chcę mówić. Sami sobie możecie odpowiedzieć. Jak tłumacząc to wszystko psychologicznie, jest to w ogóle dziwne, niedobre i stwierdzam, że ta rodzina jest całkowicie do odstawki. Całkowicie do odstawki. Naprawdę, szokuje mnie to czasem to wszystko, co się dzieje i też chcę wam powiedzieć, jak taka rodzina patologiczna działa. Tylko zrozumienie tej rodziny, bo od nich żadnego spadku w ogóle nie chcę. Dla mnie to jest odbiór manipulacji finansowej. Zawsze tak robili, że próbowali mi dać jakieś pieniądze, a później mnie dominowali, poniżali, więc w tym przypadku nawet jakakolwiek kwota by to była, pieniędzy nie wezmę. I tak jak mówiłem, zakopali wszystko pod ziemię, nie chcą o niczym rozmawiać. Już nie chodzi o to, że doszło do tej tragedii i mam z nimi o tym rozmawiać. Ja mówię o latach teraz. Przez lata nie rozmawiali ze mną w ogóle, tylko dawali dalej wsparcie mojej siostrze. Dlatego mam takie zdanie, jak mam, pomagać nie będę i nie mam zamiaru nawet pomóc takiej rodzinie, a wolę żyć z nową moją rodziną.